No i jesteśmy z moją królową na wycieczce, tym razem elektrykami. Gmina Kołbaskowo, gmina Warta Zachodu, droga rowerowa, nowa inicjatywa transgraniczna. Spróbujemy się bujnąć, jakieś 20 km przed nami. Baterie naładowane. Będziemy jechali. A przed chwilą chciał nas zagryźć, patrz.
Nie, nie, to nie, To na psa szczekał.
To na psa.
A.
On do ludzi to jest kochany. Prawda, misio?
Dobra, to jedziemy?
Jedziemy.
Czekaj.
Chodź tu, zobacz.
Piękny ten rzepak.
A jesteś, no.
Jestem.
Weź
Robaka miałam, musiałam.
przejedź tutaj.
Robaka miałam.
Robak ci wpadł?
Tu mi wpadnie w ten. A czemu?
Pierwsze 2,5 kilometra. Jak, kochanie?
Dwa u mnie.
2. No według mapy 2,5.
No.
A, może nakłamali.
Dobrze, tylko zakłamali trochę. Jak nówka funta.
Tylko tutaj.
Oliwierek, weź swój rowerek ze ścieżki.
Bloki nasze widać, kochanie. Na tym.
Dobrze,
Na 9 maja na Pomorzanach.
U mnie? Elegancko.
Widać tą iglicę tego kościoła, widać Palzim, widać suwnicę i widać ten koło fali. Ten krzywy wieżowiec. Ale on jest wielki, nie?
My będziemy jechać dalej tą stroną.
<laughs> No.
Jedziemy, tak jak jechaliśmy, chyba już pojedziemy drugą trasą.
On tak się nazywa chyba, nie?
To?
Tam dzisiaj 26 kwietnia.
Ona?
No dobra, to pierwszy odcinek. Królowo. Z Warzymic do Karwowa. Dalej będziemy jechali przez Karwowo na Barnisław, do Niemiec i wrócimy przez Bobolin. No i mały odpoczynek w Warniku. W Warniku, kochanie, pod przegiętą pałą.
Maczugą.
<laughs> Chodź, królowo, do mnie, daj mi buziaczka.
Warnik. W sumie nie wiem, czy to coś ważą. Ważą. Piwo ważą. Się waży piwo.
W warniku?
A co się waży w warniku?
A czemu ważyć?
No bo to jest ważnik, no to od ważenia chyba.
Nie.
Nie?
To waruje ktoś.
Aha, ktoś waruje. No dobra. To Niemcy tu warowali. I wzgórze mają w warniku.
Niemcy tu warują.
Zobacz. Wzgórze z flagą w warniku.
A warnik jest polski.
Teraz tak. Ostatnim razem Niemcy obskoczyli w pierdol i zabraliśmy im warnik. No, opłacało się. No to teraz jesteśmy w Ladetin, to jest trzeci przystanek, drugi przegapiliśmy. Mieliśmy sobie stanąć przy przejściu granicznym, oczywiście dostałem zjebkę, moja pani nie była foszka. Buziaczek.
Troszeczkę.
Takiego tylko troszeczkę. Teraz walimy na wiochę i szukamy fermy strusiów. No.
Jajka strusiego.
Strusie jajco, a może pióro strusie?
Uuu.
Zobaczymy.
I jajo też.
A w ogóle czy strusia zobaczymy. Niemiecka wioska i niemieckie domki.
No i co?
Ja wezmę.
I są strusie.
I są strusie.
Są strusie. Ferma strusi Vladerin.
Tylko nie ma piórów i jajków.
Jajka nie widać. Piór też nie.
A ta parka z tym psem to ci hello krzyczeli do ciebie.
No bo im pomachaliśmy. Zobacz.
Uuu.
Struśki.
One dziobią.
Cykaj na fotę.
Dziobią.
Dziobią, dziobią. Nie mamy kawałka nawet chlebka, żeby im dać. Temu strusiowi. Temu strusiu.
O! Słyszałeś?
Co to było? To on tak robił?
No.
Ale jaja. <laughs> Haha, pióro jest! Dawaj. <laughs>
Jeszcze jedno.
Tam przy płocie, przy płocie, przy płocie, kochanie, tam dalej.
No ale tutaj też ma. I tu.
O, jakie ładne.
Trochę obesrane.
Tam, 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 przy samym płocie, tam.
No ja widzę, to tu ślepa nie jestem. Ale takie brzydkie. Tu zobacz ile. Może to obesrane wyrzucę, co?
No jak masz ładniejsze. Będziesz mogła sobie zrobić boa ze strusich piór.
Zobacz ile. To jest takie brzydkie, to to wyrzucę.
No to to wyrzuć albo wsadź tutaj gdzieś w ten.
Nie, to powiem.
Dobrze. Nasi dzieciaki gadają po polsku.
A co? Right.
Wiesz, przywiało tu, gdzie wiatr wieje.
No. Dobra, nie starczy no.
<laughs> No i mamy strusie pióra. Strusiego jajka wprawdzie nie, ale pióra i owszem.
Ale niekoniecznie chcieliśmy. <laughs>
<laughs>
Nie?
Super. Strusie są super. Bitte nicht füttern.
Żeby...
Vorsicht, Flaulaufer Bühle. A, wolno biegający byk i prosimy o niekarmienie zwierzaków.
Dobrze.
To nie będziemy karmili. A mieliśmy ochotę.
Nie mamy czym.
A nie mamy czym.
Proszę o niezbieranie piór.
Nie, tego nie było. O niezbieraniu piór nic nie było.
Ten taki brzydki. Nie, to takie brzydkie, to ładne.
Tu jest jeszcze jedno białe.
Idę, idę.
Ale długie.
Jakie długie. Piękne. Śliczne. Akurat sobie
Teraz do kościoła chyba, co?
tam był kościół.
Zobaczymy ten pomnik. Kościół mijaliśmy. Wrócimy do kościoła, zobaczymy pomnik poległych.
Dobra.
No. Strusie się zachowały jak strusie. Nie wsadziły wprawdzie łba w piasek, ale dały nam parę piórek.
Ryja. Ale dużo, bo tam jeszcze zobacz jest. I tam ten byczek jest. O, widzisz?
A, ten byczek, przed którym ostrzegali. No tak, żeby nie wchodzić, bo bodzie. No. Ferma strusiów Bladerin. Pomnik poległym w I wojnie światowej. Te parę osób zginęło tutaj tylko z tej jednej wioski. Oni tutaj ciągle o tym pamiętają. Minęło 100 lat ponad. Rok 1918, a mamy 2023. Pomnik stoi, zadbany. Pamięta się o tym. To jest, kochanie, pomnik poległym w I wojnie światowej chłopakom, którzy zginęli z tej wioski.
Nie.
A to jest niemiecka symbolika, miecz z liśćmi dębu.
A to...
A to wygląda tak, jakby sobie Ruscy w niego parę razy strzelili.
No to ewidentnie jest dziura po kuli, nie?
A to?
Może karabinowa, może pistoletowa, może odłamek.
A to coś pisze.
Tak, tu są nazwiska poległych. Mózg nie wiem, co znaczy, ale Gef to jest Gefreiter, Kan kanonier, Inf pewnie infanterii, Vermisst zaginął. Ci zginęli, a tego nie znaleźli.
A ten zaginął. A tam jest biskup Lidia.
Biskup Lidia?
No, biskup Lidia.
A widzisz, bo to jest kościół protestancki. Biskupem może być kobieta.
A krzyż ma normalny.
A krzyż ma normalny, Bóg ten sam.
No ale krzyż powinien być taki inny, nie?
Kościół w środku powinien być bardzo prosty, bez żadnych ozdób, bez złoceń, bez niczego. Taki.
Nie, chyba jest zamknięty.
No i jesteśmy w Schwenec. Teraz będziemy odbijali na polską granicę. Tak, królowo? Chyba tak. Tylko to jest chyba ta droga, mi się zdaje. Na Bobolin. No dobra, jedziemy. Tutaj nie ma chyba nic ciekawego specjalnie w Schwenec, żeby oglądać. No lecimy.
To miała być droga rowerowa.
<laughs> Tak było na tym folderze o współpracy transgranicznej, a drogi rowerowej nie było.
Oszukali. Oszukali.
Tak to jest. Propaganda przede wszystkim. No ten kawałek drogi to masakra. Nie ma drogi rowerowej, a po bruku się strasznie źle jedzie. A miała być droga rowerowa.
Widać, jak moja królowa strzeliła foszka?
Tak?
No.
Pierw zobacz, jakie kamienie. Mogłeś po tych kamieniach napierdzielać tym.
Po kamieniach.
Tak.
Nie, ja sobie jechałem z dróżką z bokiem z boczka.
Ale ja nie mogłam sobie jechać dróżką z bokiem z boczka, bo ja mam za szerokie opony.
No ale ty masz amortyzację i dałeś radę jakoś. Dawaj buziaczka na przeprosin.
Nie, jechałam środkiem.
Fakt, ten ostatni odcinek to był masakra, ale tylko 1,5 kilometra.
To jest piękne. Tak. Jakbyśmy nie mogli wrócić tą samą drogą.
No ale jesteśmy już u siebie.
Jeszcze nie, ja jestem jeszcze na Niemcach.
No nie, jeszcze jesteśmy po niemieckiej stronie granicy. O, tutaj
Co to jest?
granica państwa.
Nie, tu jest granica.
Nie, dokładnie w tym miejscu. Bo tu jest jeden słup,
No.
tu jest drugi słup, a dokładnie tutaj jest granica.
A tu... A tu ja, a tatuś tam chup.
Teraz jestem w Polsce. Jakie hup?
Tam siup, siup tam, siup.
Gdzie siup?
Tam siup ty, tam ty.
A nie, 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 tam siup. Teraz jestem w Niemczech. O, a teraz jestem w Polsce. O, a teraz jestem znowu w Niemczech.
A teraz ja sobie siedzę.
Dobra. A teraz możemy sobie... Ja tu się nie zmieszczę z plecakiem, nie idę na oponę.
A tu są jakieś drzewka owocowe? Owocowe chyba.
Tak, Niemcy bardzo często obsadzali takie drogi owocowymi. Najczęściej śliwkami, jabłkami, gruszkami. Zobacz, co tam rośnie.
To jest gruszka.
Tak?
No.
Będziemy mogli tu przyjechać na gruszki.
Ej, ale nie po kamieniach.
Nie, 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 nie. Tu <laughs> przejedziemy tędy. Kochanie.
A to byli Poloki?
To byli Poloki. No.
Ile tam Poloków? To chyba większe.
Wiesz co? Może ruszym dupę z tej granicy i śmigniemy tam, bo stąd do tego z Bobolina jest tam kawałeczek drogi do tego miejsca, gdzie jest to ognicho.
No.
A tam jest dach. Bo tam pada, nie?
A myślisz?
No tam przed nami pada na pewno. No i opuszczamy sobie powolutku granicę i lecim. Gdzie lecim?
Na Szczecin.
Lecim na Szczecin, tak.
Bo mamy jeszcze chyba z trochę kilometrów.
No jesteśmy dokładnie w połowie drogi. Tu jest najdalszy punkt. Teraz będziemy wracali. Ale tyle, ile zrobiliśmy w tą stronę, tyle musimy zrobić z powrotem.
Czyli 11 kilometrów, godzina.
No to już nie będziemy się tak zatrzymywali może. No zobaczymy. Godzinka. Ładny koń. To naprawdę ładny koń. Tam pachniało rzepakiem, a tutaj pachnie bzem. I to jak jasna cholera. Tu jest moja królowo kolejny kamień pamiątkowy. Kolejny kamień pamiątkowy, niemiecki jeszcze. Też z I wojny światowej.
Panie, dużo.
No i jak widać, po naszej stronie granicy też się o takie pamiątki dba. Chociaż w zasadzie pamiątka niemiecka.
I się cały.
No dobra, pogoda się trochę psuje. To będziemy na biegu wracali.
No i w dupę, złapał nas deszczyk. Taka burza. Zrobiło się nie za fajnie.
Teraz jechałam na turbo.